W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn. I ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Pokora, prostota, skromność to coś, co dzisiaj niestety nie jest w cenie. A dzisiejsza liturgia słowa właśnie te cnoty, te cechy eksponuje jakoś w sposób szczególny. I słyszeliśmy w pierwszym czytaniu z księgi proroka Zachariasza, że oto król wkracza do Jerozolimy. Król sprawiedliwy i zwycięski, pokorny, jedzie na osiołku, na źrebięciu oślicy. Jakby osiołek był czymś za dużo. Król wybiera jeszcze mniej. Wybiera źrebięcie oślicy, czyli coś jeszcze mniejszego. Oczywiście <clears throat> to proroctwo Zachariaszowe w pełni się zrealizowało w osobie Jezusa Chrystusa, kiedy właśnie przed swoją męką w Niedzielę Palmową na źrebięciu oślicy wjeżdża do Jerozolimy. I dzisiejsza liturgia słowa chce nam, którzy żyjemy w świecie niestety pełnym buty, pychy, zarozumiałości, arogancji, cynizmu i cwaniactwa, pokazać potęgę pokory, potęgę małości, cichości, prostoty.
I kiedy dalej czytamy fragment z księgi proroka Zachariasza, to właśnie ten pokorny król, który używa tak pokornego, małego środka lokomocji, jednocześnie niszczy rydwany, konie. Łuk wojenny trzaska w kawałki. Pokój daje ludziom. Jaki kontrast! Potęga pokory, potęga małości. I dzisiaj Jezus Chrystus wysławia swojego Ojca za to, że zakrył wielkie rzeczy przed mądrymi i roztropnymi. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi. I znowu kontrast. Bóg, Pan nieba i ziemi, wszechwładca, potężny, mądry, wszechmogący, zakrywa największe rzeczy przed mądrymi i roztropnymi tego świata, a dzieli się tym właśnie z ludźmi prostymi, z prostaczkami. Kochani, pierwszych dwunastu biskupów Kościoła to przecież rybacy, prości ludzie, niewykształceni, niewiele znaczący. Właśnie takimi narzędziami Chrystus się chce posługiwać. Takich prostych, małych, słabych narzędzi Bóg chce używać do tak wielkich, wzniosłych rzeczy. A Matka Boska to komu przekazywała największe orędzia? Intelektualistom? Ludziom wpływowym, biznesmenom, politykom? Czy księżom nawet, czy biskupom? Bardzo rzadko. Najczęściej przychodziła do małych dzieci, bo właśnie one były najbardziej proste, najbardziej autentyczne, najbardziej szczere. <clears throat> I chociażby w Fatimie, kiedy Matka Boża przynosi największe orędzie dla współczesnej ludzkości, przychodzi właśnie do trojga małych dzieci. Najstarsze jeszcze nie skończyło jedenastu lat. I kiedy Matka Boska mówi im, powiedzcie światu, że Rosja się nawróci, to te biedne dzieci myślały, że Rosja to jest nieopodal mieszkająca zła kobieta, którą znały, bo miała podobne imię. One nawet nie wiedziały, co to jest Rosja. Ale Matka Boża mówi, one powtarzają, nie wiedząc za bardzo, o co chodzi. A objawienia w Meksyku, w Guadalupe, do kogo Matka Boska przyszła? Do indyjskiego wieśniaka, prostego człowieka, analfabety, Juan Diego, <clears throat> z którym naprawdę się nikt nie liczył. I Matka Boska stanęła przed nim i mówi, słuchaj Juan Diego, tutaj chcę, żeby stała świątynia. A był to busz, las, żywej duszy nie było dookoła.
Idź i powiedz biskupowi, że ja chcę, żeby tutaj właśnie stała świątynia. Człowiek rozsądny, intelektualista, pomyślał sobie, no nie, no nie, nie uwierzę przecież w takie bzdury. Albo by powiedział, Matko Boża, sama sobie idź, przecież jak ja mam iść, ja do, do biskupa, mówić o takich rzeczach, które się w głowie nie mieszczą? A ten w swojej prostocie właśnie poszedł do biskupa i mówi, że Matka Boska chce, żeby tutaj był kościół. Biskup popatrzył na tego wieśniaka, pewnie pomyślał, to jakiś chory człowiek, ograniczony, może jakiś schizofrenik, raczej niech się leczy. Wrócił Juan Diego na to samo miejsce i mówi, Matko Boska, biskup nie za bardzo chce w to wierzyć. No właśnie, bo ludziom, którzy mają duże głowy, w tych głowach, którym się wydaje, że one są duże, trudno jest pomieścić takie właśnie prawdy, które objawia Bóg, które w tych głowach nam się czasami nie mieszczą. Ale Matka Boska mówi, Juan Diego, tutaj za tymi krzakami będą róże. Idź, nazbieraj tych róż i zanieś biskupowi. I znowu rozsądny człowiek pomyślałby, jakie róże, jakie róże w lesie, tym bardziej, że to była zima. W zimie przecież nie, nie kwitną róże. Ale on w swojej prostocie, takiej, mało, takiej wielkoduszności i szczerości poszedł za krzak, były róże. Nazbierał tych róż, zaniósł biskupowi, biskup uwierzył. Już nie miał innego wyjścia. I dzisiaj w Guadalupe jest największe sanktuarium maryjne na świecie. Dlatego, że Matka Boska znalazła prostego człowieka, który wypełnił do końca jej wolę. On nie zastanawiał się, czy to możliwe, czy to niemożliwe, czy wypada, czy nie wypada, że głupka z siebie zrobi. On nad, o tym nie myślał. Po prostu słuchał głosu Boga, słuchał głosu Matki Boskiej. A siostra Faustyna Kowalska czterech klas szkoły podstawowej nie skończyła. W swoim dzienniczku, który ma ponad pięćset stron, <clears throat> jest mnóstwo błędów ortograficznych, bo ona nie potrafiła poprawnie pisać. Skąd miała znać poprawność pisowni? Natomiast w, tym, w tej książce, można powiedzieć łaskami słynącej, nie ma ani jednego błędu teologicznego. Skąd ona to wiedziała? Dzisiaj ludzie doktoraty, habilitacje piszą na temat tego, co Bóg przez tą prostą zakonnicę polską zostawił na tych stronach dzienniczka, które przekazała Kościołowi i światu. Prostota serca. Dzisiaj ona niestety nie jest w modzie, dlatego że w tym wyścigu szczurów dzisiaj trzeba mieć szeroko rozstawione łokcie, bardzo mocne szpony, już nie powiem pazury, ale szpony, żeby przypadkiem w tym wyścigu nie odpaść. Dzisiaj trzeba się nauczyć dobrze kombinować, być cwaniakiem, dobrym kalkulatorem, czy się opłaca, czy się nie opłaca.
A im bardziej ktoś przebiegły, im bardziej, im większy kombinator, tym większy poklask. Bo człowiek sprytny, bo potrafi się w życiu urządzić. Nie o to Panu Bogu chodzi. I nie takich Bóg wybiera. Dzisiaj Chrystus chwali właśnie ludzi prostego serca, ufnych, którzy stają przed Bogiem jak po prostu Jego dzieci. A co Chrystus wybrał, żeby nam dać siebie? Kawałek białego chleba. Taki bardzo prosty znak. Mógł sobie wybrać, nie wiem, czekoladę, polędwicę, nie wiem co jeszcze. Wybrał kawałek prostego białego chleba. Bo Bóg rozkochał się w tym, co proste. Bóg rozkochał się w małości, właśnie w skromności. I dzisiaj stoimy tutaj przed Chrystusem po pierwsze, żeby prosić właśnie o łaskę takiej ufności, prostoty. Pamiętam, kiedy rozdawałem, zapraszałem osoby na swoje prymicje, poszedłem do mojej ciotki, która już była wtedy po osiemdziesiątce, żeby i ją zaprosić. I ona wtedy mi się zwierzyła z takich sekretów swojego życia, ze swoich przeżyć z duszami czyśćcowymi, między innymi z relacji ze swoją zmarłą mamą. Na początku było to dla mnie bardzo takie zdumiewające i trochę z, takim podej- z taką podejrzliwością słuchałem y, tych opowieści, ale im dłużej opowiadała, byłem tym bardziej zdumiony precyzją teologicznego języka. Skąd ta kobieta wiedziała, skąd ona znała takie słowa precyzyjne, którymi opisywała te rzeczywistości nadprzyrodzone i duchowe. To była prosta kobieta, ona skończyła zaledwie szkołę podstawową, o ile skończyła. Ona nie rozstawała się z różańcem. I mówi mi wtedy, wiesz co, chciałabym być na twoich prymicjach, bo ja w tym roku będę umierać. Więc jak w takiej sytuacji wypadało powiedzieć, ależ ciociusz, skądże znowu, jeszcze pożyjesz pewnie długo, a gdzie ci, gdzie ci się śpieszy? Ona mówi, nie, ja w tym roku będę umierać, dlatego chciałabym być na tych prymicjach. Umarła dwudziestego ósmego grudnia tego roku. Skąd ona to wiedziała? Prostota serca. Bóg tajemnicę królestwa swojego objawia właśnie takim ludziom, z których dzisiaj świat w swojej pysze i zarozumiałości kpi, bo nazywa ich pogardliwie często moherowymi beretami. Kochani, świat istnieje dzięki moherowym beretom, dzięki temu, że ci ludzie, te babcie i dziadkowie chwytają za różaniec i różańcem ratują ten cyniczny, bałwochwalczy, często podły świat.
I musimy mieć wiele szacunków do tych ludzi. Tak sobie myślę, że pokolenie dzieci obecne jeszcze ma to szczęście, że ich dziadkowie mogą przekazać swoim wnuczom, wnuczętom właśnie wiarę. Ale mam wielkie obawy, czy następnemu pokoleniu dzieci będzie miał kto tę wiarę przekazać. Czy to nie będzie pokolenie pogan i ateistów. Bo często jesteśmy tacy domorośli. Wydaje nam się, że wszystkie rozumy żeśmy pozjadali. Wykształceni zamienili się na wykształciuchów, takich filozofów jednej książki, jak to się mówi. Coś tam przeczytał, czegoś tam łyknął i wydaje mu się, że ma patent na zbawienie świata. I święta racja to jest tylko jego racja. Trzeba dużo pokory. Dzisiaj w imię nauki, a nawet powiem pseudonauki, bo niestety nauka coraz bardziej okrywa się płaszczem pseudonauki, robi się wiele zła w świecie. Niszczy się ludzkość. W Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie obecnie jest przygotowywana ustawa, że w szkołach nie będzie można używać słowa Bóg ani wszystkiego, co jest z tym związane. Jezus Chrystus, Matka Boska, Pismo Święte, Biblia. Absolutnie tego nie można będzie używać. Natomiast w przedszkolach w Stanach Zjednoczonych mówi się dzieciom, że owszem, jest małżeństwo mężczyzny i kobiety, ale żebyście wiedziały, że może być też dwóch panów i dwie panie. I to jest imię nauki jeszcze robione. Więc do takich idiotyzmów dochodzimy, że dzisiaj robi się wielkie sejmowe debaty nad tym, czy po niedzieli jest poniedziałek, czy sobota. I są w stanie pół roku debatować nad tym, bo mniej więcej to, czy dać homoseksualistom dzieci, czy nie, to jest na tym poziomie debata. Czy po niedzieli jest poniedziałek, czy sobota. I będą się wymądrzać, będą ustawy pisać, bzdury, banialuki. I niestety wielu jeszcze katolików będzie mówić, no tak, no czemu nie, to też są ludzie. Dobrze, niech sobie urodzi dziecko, taki homoseksualista, i niech da komuś, albo taki zwolennik rozdawania dzieci homoseksualistom. Niech sobie urodzi dziecko i niech daje w adopcję homoseksualistom. Jeszcze na to bym się może zgodził, chociaż szkoda dziecka. Dlatego, że pycha dzisiaj ludzi gubi. Zarozumialstwo, próżność. I Pan Jezus mówi, uwielbia Ojca, że tajemnicę Królestwa Bożego objawił ludziom małym, prostym. Moja prababcia, której nie znałem osobiście, jedynie z opowieści moich rodziców i dziadków, w ostatnie swoje wakacje, kiedy przyszła ze żniw z pola, zwołała całą rodzinę i mówi, dzisiaj będę umierać. Pukali jej wszyscy do głowy, babci się coś w głowie poprzewracało, to dopiero z pola przyszła. O czym ona mówi w ogóle? A ona mówi, proszę mi przyprowadzić księdza, żeby mi udzielił ostatnich sakramentów, ponieważ dzisiaj będę umierać.
Więc przyszedł ksiądz, mówi, co wy tu jakąś histerię od, odstawiacie, jakąś panikę siejecie. Ona policzyła wszystkie swoje dzieci, jeszcze Kryśki brakowało, więc mówi, proszę mi przyprowadzić Kryśkę, ja chcę, żeby przy mnie były wszystkie moje dzieci. Przyszła Kryśka, minęły dwie godziny, babcia umarła. Skąd ona to wiedziała? Bóg tajemnicę Królestwa objawia prostym ludziom, często tym pogardliwie przez nas nazywanych moherowymi beretami, którzy nie wypuszczają różańca z ręki. To jest szkoła właśnie życia. Pan Jezus ukochał to, co małe, to, co słabe. Niestety dzisiaj dokon- toczy się wielka walka o, o duszę, o serca, o serca nasze. Ostatnio wróciliśmy z rekolekcji, które prowadziliśmy w Wilnie i na następny dzień po tych rekolekcjach dostałem cztery telefony od osób, które doświadczyły wielkiej przykrości w swoich zakładach pracy. A jedna dziewczyna, która pracuje na oddziale paliatywnym w szpitalu, została tak przeczołgana i tak sponiewierana przez swoją przełożoną. Za co? Za to, że przy konających odmawia koronkę do miłosierdzia Bożego. Ludzie, największą zbrodnią, którą pielęgniarka może popełnić w szpitalu, okazuje się, że jest odmawianie koronki przy osobie umierającej. Pycha nas gubi, zarozumialstwo, cynizm. Przypuszczam, że ta przełożona też jest ochrzczona. Przypuszczam, że też chodzi do kościoła. Może nawet co niedzielę. Dlaczego my się dajemy tak ogłupić, zastraszyć? Ale nie dziwota. Pan Jezus powiedział, kto chce iść za mną, niech weźmie krzyż swój. Mnie prześladowali i was będą prześladować, ale pamiętajcie, że spodobało się Ojcu Niebieskiemu królestwo dać tym właśnie małym, prześladowanym, deptanym, przez ludzi spychanym, spychanych na margines społeczny. Niestety dzisiaj ten, kto się oficjalnie przyznaje do Pana Jezusa, nie dostanie intratnej posady. Nawet żeby miał kwalifikacje i, i wszystkie dane ku temu. Nie, dlatego że taki rasowy katolik jest po prostu niemodny, trzeba go tępić. To jest taki zakuty katol, taki ciemnogród. Natomiast my jesteśmy postępowi. My to jesteśmy bogami. Prośmy Pana Boga o łaskę pokory dla każdego z nas, bo nie ma tutaj w tej świątyni nikogo, kto by pokory nie potrzebował. Mówi się, że pycha trzy godziny po śmierci umiera i to mówią optymiści.
Więc ona jest bardzo mocno w nas gdzieś tam. Moje racje, moje zdanie, według mnie, ja myślę, ja uważam. Tylko że my zapominamy często, jak Bóg da. Planujemy sobie różne rzeczy, w czasy i tak dalej. Mamy cały scenariusz na następne dwadzieścia lat, tylko zapominamy dodać, jak Bóg da. Nasi ojcowie tak mówili, jak Pan Bóg pozwoli, to będzie. Jak Bóg da, to się dostanę na te studia, które, o których marzę. Jak Bóg da, to wyjdę za mąż, czy się ożenię. Jak Bóg da, to będę miał dobre wakacje. Jak Bóg da, o tym zapominamy. A to jest właśnie proste serce. Owszem, trzeba planować, trzeba pracować, trzeba się kształcić. Prosty to nie znaczy prostak. To nie znaczy prymitywny. Ludzie wielcy też potrafią być prości, bardzo pokorni. Kiedyś do jednego z przedziałów w pociągu wszedł młody student i zauważył, że w tym przedziale siedzi starszy pan, który odmawia różaniec. I ten student zaczyna rozmowę. Dziadku, to wy jeszcze w takie zabobony wierzycie? To wyście jeszcze z tego ciemnogrodu nie wyszli? Może ja bym wam podrzucił jakiejś literatury takiej intelektualnej, takiej naukowej, żebyście się trochę zorientowali, co we współczesnej nauce słychać. Na co ten starszy pan mówi pokornie, no bardzo chętnie. Jeżeli masz mi coś do zaoferowania, chętnie poczytam. No to dajcie mi namiary, żebym mógł wam przesłać kilka książek. Proszę bardzo. Wręczył mu wizytówkę, na której było napisane doktor Ludwik Pasteur, Instytut Badań Medycznych w Paryżu. Ludzie wielcy też potrafią być pokorni, też potrafią publicznie odmawiać różaniec. W takiej swojej prostocie i szczerości. Prośmy Pana Boga, żebyśmy byli właśnie autentyczni, żebyśmy się nie dali ani zastraszyć, ani ogłupić. Dlatego, że ludziom prostego serca, pokornym objawiło się, spodobało się Ojcu dać Królestwo Niebieskie, to znaczy największe bogactwa, które człowiek w życiu może posiąść. I tych bogactw wszystkim wam serdecznie życzę.